Wyobraź sobie, że patrzysz nocą w niebo. Jest cisza, może jakiś pies szczeka gdzieś w oddali i nagle błysk, coś się porusza, jakiś nieokreślony kształt. Nie jak samolot, nie jak satelita, coś dziwnego. I pierwsza myśl to obcy. No właśnie, dlaczego tak łatwo nam przychodzi przypisać nieznane czemuś nadzwyczajnemu? To stara, bardzo ludzka historia. I żeby ją zrozumieć, musimy się cofnąć. Daleko, bardzo daleko w czasie. Kiedyś, dawno temu, ludzie nie mieli meteorologii, nie wiedzieli, co to ciśnienie, prądy powietrza czy front atmosferyczny. Ale wiedzieli jedno, kiedy burza szalała nad morzem, to Posejdon był wkurzony. Tak właśnie działał mechanizm, który filozofowie później nazwali Bogiem luk, God of the Gaps, czyli kiedy czegoś nie rozumiemy, wstawiamy w to miejsce Boga. Proste, eleganckie i bardzo ludzkie. Zresztą nawet wielcy naukowcy tak robili. Weźmy Isaaca Newtona, człowieka, który właściwie opisał, jak działa cały wszechświat. Trzy prawa ruchu, grawitacja, orbity planet. Wszystko to wyszło spod jego pióra. Ale nawet on miał moment zawahania, bo gdy obliczył, że Jowisz przez swoją ogromną grawitację powinien powoli rozregulowywać orbity innych planet, pomyślał, hmm, skoro Układ Słoneczny jednak się nie rozpada, to może Bóg od czasu do czasu przychodzi i wszystko naprawia. Czyli Newton sam dopisał Boga tam, gdzie kończyło się jego zrozumienie. Nie z lenistwa, tylko z pokory, bo wiedział, że czegoś nie wie i to jest piękne, ale też niebezpieczne, bo kiedy przestajesz mówić nie wiem, przestajesz szukać. W naszych czasach Bóg trochę zszedł ze sceny, ale luka pozostała. I wiecie, kto ją zajął? Obcy, przybysze z innej planety, innej galaktyki, innego świata. Serio. Nie rozumiemy, jak powstały piramidy? Pewnie kosmici. Widzimy światła na niebie, statki kosmiczne, słyszymy dziwny dźwięk w oceanie. No jasne, że obca cywilizacja pod wodą. To nowoczesna wersja tego samego mechanizmu. Nie wiem, więc wstawiam coś niezwykłego. Kiedyś był to Zeus, dziś E T, i to nie znaczy, że temat obcych jest zły, wręcz przeciwnie, to fascynujące. Ale problem zaczyna się wtedy, gdy obcy stają się wymówką zamiast zaproszeniem do dalszych pytań. No dobrze, ale co z tymi gośćmi z innego systemu? Czy naprawdę coś takiego już do nas przyleciało? Otóż tak.
I nie mówię o zielonych ludzikach, tylko o trzech prawdziwych obiektach międzygwiezdnych, które wykryliśmy w ostatnich latach. Pierwszy to ʻOumuamua, odkryty w dwa tysiące siedemnastym roku przez teleskop na Hawajach. To odkrycie, jak widać, jest całkiem nowe. Badania na ten temat ciągle trwają. Sama nazwa znaczy pierwszy zwiadowca. I faktycznie, ten obiekt przyleciał z zewnątrz naszego układu słonecznego, przeciął go, a potem zniknął w przestrzeni. I tu zaczęły się schody. Bo ʻOumuamua zachowywał się dziwnie, poruszał się trochę inaczej niż przewiduje czysta grawitacja. Nie wyglądał jak klasyczna kometa, nie widać było gazu, nie miał ogona, ale przyspieszał, jakby coś go pchało. Niektórzy naukowcy, w tym znany astrofizyk Avi Loeb, powiedzieli, może to fragment obcej technologii, może żagiel świetlny. No i internet eksplodował. Ale większość badaczy odpowiedziała spokojnie, poczekajmy, zbierzmy dane. Może to po prostu bardzo nietypowa skała. I tak, dziś najbardziej prawdopodobne wyjaśnienie jest takie, że ʻOumuamua był czymś w rodzaju lodowej płytki z innego systemu, która po prostu dziwnie się topiła pod wpływem Słońca. Potem przyleciał dwa I Borisov, klasyczna kometa. Tym razem wszystko pasowało. Ogon, gazy, pył, jak podręcznikowy przykład, tylko że spoza naszego układu. A w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pojawił się trzy I Atlas, trzeci międzygwiezdny obiekt. I znów zachowuje się trochę dziwnie, trochę inaczej niż typowe komety, ale nie na tyle, żeby od razu krzyczeć obcy. To raczej dowód na to, że wszechświat jest pełen rzeczy, których jeszcze nie rozumiemy, ale które nie muszą być inteligentne. Mogą, ale nie muszą. I to jest klucz. Kolejność ma znaczenie. Najpierw dane, potem hipoteza, nie odwrotnie. A kiedy już pojawia się jakaś sensacyjna teoria, na przykład to statek kosmiczny, nauka pyta, super, a gdzie dowody? Bo w nauce nie wystarczy mieć rację, trzeba to jeszcze pokazać. Zresztą Avi Loeb, ten sam, który wspomniał o obcych, nie rzuca słów na wiatr. Założył projekt Galileo, zespół, który faktycznie bada niezidentyfikowane zjawiska na niebie naukowymi metodami. Bez teoryjek, bez sensacji. Po prostu zbieranie danych, analiza, porównanie z fizyką. To pokazuje, że można mieć otwarty umysł i jednocześnie trzymać się twardych dowodów. Bo sceptycyzm nie oznacza zamknięcia, tylko kontrolowany entuzjazm.
A jeśli obcy faktycznie istnieją, dlaczego jeszcze ich nie widzimy? To klasyczny paradoks Fermiego. Przy tylu miliardach gwiazd i planet ktoś powinien już się odezwać. A jednak cisza. Może dlatego, że odległości są zbyt duże. Może dlatego, że cywilizacje znikają, zanim nauczą się podróżować, a może po prostu nie szukamy tam, gdzie trzeba. Ludzkość cały czas nie jest w stanie obserwować całego kosmosu wokół nas. Nie wiemy i to jest okej. To chyba najtrudniejsze, ale też najważniejsze zdanie w nauce. Nie wiem, bo to właśnie od tych słów wszystko się zaczyna. Newton, Einstein, Curie, wszyscy zaczynali od nie wiem. To zaproszenie do odkrycia. Więc kiedy ktoś mówi nie wiem, więc to pewnie obcy, warto odpowiedzieć może, ale jeszcze nie mamy dowodu. To nie jest nudne, to jest uczciwe. A uczciwość w nauce to największy przejaw odwagi. Odwagi i pewności, że żadne nasze wewnętrzne przekonania nie zamażą prawdziwego obrazu rzeczywistości. Więc czy obcy naprawdę nas odwiedzają? Nie wiemy. Jeszcze. Ale jedno jest pewne. Niebo nad nami wciąż ma więcej pytań niż odpowiedzi. I właśnie dlatego warto patrzeć w górę. Nie po to, żeby wierzyć w coś magicznego, tylko żeby nie przestać się dziwić. Tam na pewno znajdziemy zjawiska, które nie są łatwe do wyjaśnienia, ale właśnie one mogą nam powiedzieć, skąd pochodzimy i dokąd zmierzamy. Dziękuję, że obejrzałeś ten film do końca. Zostaw suba, kliknij dzwoneczek, bo kolejny odcinek zabierze cię jeszcze dalej. Tam, gdzie nauka spotyka się z wyobraźnią, a tam dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy.